Moikka, terve, moro, morjesta, hei, heippa, morjens, huomenta, päivä. No i jeszcze trochę jest różnych em, możliwości przywitania się w języku e, fińskim. Jeśli ktoś był i wie, i używa, i jest, no to często mówimy moi, moikka. Ja też z wami się zawsze witam. Moikka. Y, Ale tych opcji w języku fińskim jest dosyć dużo różnych. Tak więc witam Was w kolejnym odcinku Finnish Café o Finlandii przy kawie. No i w dzisiejszym odcinku pomyślałam sobie, że poopowiadam trochę o takich śmiesznotach fińskich, czyli o tym, co może być śmieszne, zabawne w języku fińskim, ale też inne, trudne może, sprawiające właśnie uczącym się Polakom, ale nie tylko, jakieś takie no, trudności i, i problemy. No, zdecydowanie zacznę od najważniejszego słowa w języku fińskim. To jest no niin albo nii. To jest taki zwrot, słowo, które w zasadzie nie ma jakiegoś stricte znaczenia, natomiast jest niezwykle często używany, jest niezwykle często w, wstawiany w różne zdania i tak naprawdę może załatwić chyba każdą rozmowę czasami, nawet jeżeli ktoś nie zna języka fińskiego, bo, bo to słowo, te, te, to wyrażenie, ten zwrot ma wiele różnych znaczeń w zależności od kontekstu. Na przykład przyznam szczerze, że ja sama często korzystałam z tego słowa, zanim jeszcze nauczyłam się języka fińskiego. W takich sytuacjach życiowych na przykład pamiętam, jak kiedyś zaczepiała mnie jakaś starsza pani gdzieś w jakimś kirpisie fińskim, czyli w, no, w second handzie. I jakiś tam produkt pokazywała. Ja nie bardzo rozumiałam, co ona pyta, z kontekstu wywnioskowałam, że pewnie mówi, że fajny, ciekawy. No i ja po prostu stałam i mówiłam ni, ni, bio. I to zupełnie wystarczyło w, w tej rozmowie krótkiej. Zresztą to też nie jest takie słowo, które jakby dla tych, którzy się już nauczą języka fińskiego, to ono już przestaje istnieć. Ono cały czas, cały czas istnieje i cały czas jest używane i wstawiane i potrzebne.
Albo takie ninku, ninku, coś jakby. Też taka częsta wstawka zauważyłam w języku fińskim, w takim mówionym. Ale są też takie różne inne wstawki w, w języku fińskim. Na przykład ja bardzo lubię fińskie oho. To jest taka, taka forma wykrzyknika o takim lekkim, e, powiedziałabym, zabarwieniu zdziwienia albo zaskoczenia. Takie, takie trochę inne jest to oho, oho. E, albo a ja, jahas. To są takie też e, takie jakby znaczące serio, e, naprawdę, aha, takie aha. E, jest też takie na przykład ta, ta. To jest takie jakby co. Mm. Ni to niegrzeczne, ni to grzeczne, w zasadzie takie neutralne, bo fiński język jakoś nie bardzo tutaj te formy grzecznościowe w takich, może jak ktoś uczy się angielskiego, czy zna angielski, to, to sobie porównuje, no to fiński tak nie do końca z tymi grzecznościowymi jest podobnie. Ale mamy też na przykład takie jak woj, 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 a, czyli takie, takie o nie, ojoj, woj, woj, takie ojoj, voi etta, takie mm, no nie, voi etta. Zresztą voi to też jest, to też znaczy um, może, voi, można powiedzieć voi olla, może być. Voi to też masło w, w takim e, częstym mm, przypadku wojta, voi. E, Voi leipa, mm, voi leipa, czyli kanapka. Voi, masło, leipa, e, chleb to kanapka. No to zresztą ten, ten, to słowo woj, czasownik wojda, od którego jest woj, może, no, ma mnóstwo różnych znaczeń. No oczywiście są też brzydkie słowa fińskie, wiadomo, jak ktoś się uczy języka, to musi też i ogarnąć parę takich fińskich słów. Ostatnio moja bratanica, jak mnie odwiedziła, to chciała koniecznie dowiedzieć się, ciocia, jakie, jakie jest jakieś brzydkie słowo po fińsku. No oczywiście nie, nie będę uczyła mm, brzydkich słów, ale y, powiedziałam, że jak bardzo chcesz jakieś y, się nauczyć, no to chyba takie najczęstsze to jest perkele. No może nie jest to takie stricte, stricte y, brzydkie słowo, ale y, znaczy takie cholera albo y, y, dosłownie to, to znaczy y, powiedzmy diabeł, ale perkele. Myślę, że Że to takie fajne słowo. No ale jest też um, saatana. Saatana, saatana. Yy, mówią Finowie takim mocnym głosem saatana. To też jest taki, taki diabeł, taka cholera. E, może być też helvetti o podobnym znaczeniu. E, no mocniej można powiedzieć e, vittu, mm, czyli to nasze słowo na K. E, mm, no mamy też perse, czyli, e, czyli cztery litery. E, co mnie śmieszy, bo w Polsce zdaje się jest taki lek, który się nazywa Persen, który ma chyba być na sen, ale tam jest persen, czyli mm, no czyli na to fi-, po fińsku persen znaczyłoby mm, kogo czego dupy. No bawi, bawi mnie to y, słowo. Zresztą na przykład jest, taki, jest też takie powiedzenie sata, sata kuin esterin persesta. Jak my mówimy, że leje jak z cebra, to Finowie mówią sata kuin esterin persesta, czyli mm, leje jak y, z dupy estery. <laughs> Y, no to, to dosyć takie zabawne. No ale ja nie chciałam zupełnie stricte opowiadać o brzydkich słowach i o takich powiedzonkach, bo oczywiście ich jest dużo, ale więcej o takich śmieszno, śmiesznotach fińskich. Zresztą są też takie słowa, które się bardzo często mylą w języku fińskim. Jak pamiętacie, oglądaliście może moją rozmowę z Rysiem i Rysio opowiadał, jak pomylił, i to zresztą jest takie najczęst-, najczęstsza myłka, Mina tapan i Mina tapan. W tej pierwszej wersji tam występują dwie litery A i ono jest takie dłuższe, tapan, a w innej wersji wy-, występuje krótko tapan. Różnica jest dosyć duża, ponieważ jeżeli powiem mina tapan ystäviä, to znaczy spotykam przyjaciół, ale jeżeli wypowiem to źle i powiem mina tapan ystäviä, no to wtedy wychodzi, że ich zabijam. A oczywiście ym, trzeba zaznaczyć, że Finowie w odpowiednim kontekście jednak rozumieją, jeżeli się pomylimy i czegoś nie wypowiemy, co zresztą każdemu się y, na pewno przytrafia, ponieważ generalnie polski język jest pełen spółgłosek, natomiast y, no, fiński język jest pełen samogłosek i to często podwójnych sam-, samogłosek, a i nawet bywają potrójne, więc no, trzeba y, jakby do tego się przyzwyczaić i nauczyć się tych długich samogłosek. Zresztą mm, ja też w odcinku w, o Fiskarsie się pomyliłam i też mm, zamiast powiedzieć mm, Tulliniemi, powiedziałam Tuuliniemi. Y, Tuli, tuli przez dwa U to po fińsku wiatr, a tulli przez dwa L to cło. Ale to jest w ogóle takie słowo, które można piekielnie bardzo ze wszystkim pomylić, bo jeszcze jest tak, jest, jest tuli, czyli ogień, albo tuli może znaczyć też, że przyszedł, przyszła. On przyszedł, ona przyszła. No bo jeżeli nie, być może nie wiecie, ale w języku, w języku fińskim w sumie fajne jest chyba też to, że, że nie ma rodzaju żeńskiego i męskiego, nie ma on, ona. Więc jeżeli powiemy han tuli, ha, han tuli, no to on albo ona przyszła. On przyszedł, ona przyszła. No i znowu z kontekstu wiadomo, kto przyszedł. I szczerze mówiąc, ten brak, jakby brak rodzaju zupełnie w niczym nie przeszkadza, jeżeli chodzi o, o język, o używanie języka fińskiego. Może dziwić, że no jak nie ma rozróżnienia, czy to ona, czy on. Zupełnie w języku mówionym, w mówieniu, w pisaniu, w czymkolwiek. Nie, w ogóle tego się nie zauważa i w niczym to nie przeszkadza. Tak jest fiński język ciekawie zbudowany. No i takich przykładów, gdzie ilość liter zmienia znaczenie, jest oczywiście wiele. Wiele jest też takich słów złożonych w języku fińskim, których w sumie ostateczna długość sprawia spore trudności. Ja też w jednym z odcinków próbowałam zmierzyć się z wypowiedzeniem tego najdłuższego słowa, które oczywiście w języku fińskim nikt go nie używa, ale ono sobie funkcjonuje, bo jest długie i śmieszne. I go spróbuję znowu przeczytać, bo ja go nie pamiętam, ale mam go zapisane i spróbuję go przeczytać, to zobaczycie, jakie to jest długie słowo, jeśli nie pamiętacie z poprzedniego odcinka, a idzie ono tak: Lentokone, suihku, turbiini, moottori, apu, mekaanikko, ali, aliupseeri oppilas. No ciężko, trzeba mieć długi oddech, żeby to wypowiedzieć, ale są też takie przykłady z życia, z życia jakby codziennego, jak työpaikka, ilmoitus, może takie długie, czyli ogłoszenie o pracę. A zresztą Finowie też mają bardzo świetną umiejętność, może tutaj trzeba oddech ćwiczyć, ponieważ chyba nikt inny, tylko Finowie potrafią mówić na wdechu. To było, pamiętam, szokiem, jak pierwszy raz usłyszałam wypowiadane słowa na wdechu i to najczęściej było Nie jest to ciężki, ciężko i nienaturalnie, ale wielu Finów ma taką, um, taką, no tak, taki skill, że po prostu mówią na wdechu. Więc może takie długie słowo, jak jest to lentokone, turbini, to może trzeba powiedzieć pół na wydechu i pół na wdechu i, i wtedy może to się lepiej uda niż w moim przypadku. Ale tak jak powiedziałam, to nie jest słowo, które się używa, więc, więc jest tylko przykładem. No są też prostsze słowa i szczerze mówiąc te prostsze słowa sprawiają największą trudność, bo są takie słowa, których właśnie w zależności czy mają jedną literę, czy dwie, czy mają A, czy E, no to właśnie one sprawiają trudność. Jest czasem się człowiek naturalnie uczy i stają się oczywiste, ale na przykład jak powiesz kyllä, po fińsku to jest tak, kyllä, natomiast kyllä przez jedno L to, to znaczy wioska, wieś, albo na przykład silli to śledź, a siili to jeż. No to możesz chcieć albo zjeść śledzia, albo jeża, więc też może wyjść y, zabawnie. Ja zawsze się boję, jak mówię, że, bo, bo ja lubię różne marynowane śledzie, więc boję się zawsze, żeby nie zakomunikować, że mam smak na jeża zamiast na śledzia. Albo też na przykład jest uni, uni to sen, a uni to piekarnik. Zauważyłam też, że często na przykład no, mamy, jest takie słowo jak Asia, pisze się A S I A i nie czyta się Asia, tak jak imię polskie Asia, tylko Asia i, i ono oznacza rzecz i nigdy w języku fińskim się nie, nie czyta tego S I jako si, ale no i Asia, Asia to jest rzecz, a z kolei Asia przez dwa A to jest Azja, czyli, czyli kontynent. Może być też na przykład kiwi, kiwi, kamień, a kiwi owoc, owoc kiwi. Może być kuka, czyli kto, albo kukka, kwiatek. Może być na przykład mato, robak, albo matto, dywan. E, można jeszcze podmienić tam A na A z kropeczkami i powiedzieć matto. E, matto, matto ruoka to jest taka, no tak, tak po prostu żarcie, byle jakie, dużo, dużo, dużo jedzenia. E, no może być też Cassie albo Cassie.
Wtedy mamy käsi, käsi albo kassi. To jest siatka w sklepie. Zresztą kassi, kassi można też zastąpić słowem pussi. Pussi to jest torebka. No jak ktoś zna język angielski, to pewnie się tutaj uśmiecha, bo pussi i jeszcze w dodatku to pussi można dostać za darmo w S-Market. A S-Market to jest po fińsku S-Market, czyli sieć sklepów. Przyznam szczerze, że mnie też za pierwszym razem to słowo pussi rozśmieszyło. No są też jeszcze takie inne, które mogą mieć mnóstwo znaczeń, na przykład kuusi, kuusi um, może znaczyć albo sześć, albo świerk, joulukuusi, czyli choinka. Um, no możecie sobie na przykład sprawdzić kuusi palaa, ile ma znaczeń, mnóstwo znaczeń. No a z kolei jak to słowo kuusi powiemy przez jedno u, kusi, to powiemy, no może słowo siku jest za słabe, ale to jest takie, no, takie brzydsze słowo kusi. Na przykład może być minä, minä valitan susta, minä valitan susta, co znaczy, że ja skarżę się na ciebie, natomiast jeżeli to się powie trochę inaczej, bo tam są a z kropeczkami, minä, minä valitan susta, to wtedy wychodzi, że dbam o ciebie. Dosyć bardzo duża różnica. No generalnie te A i E sprawiają, e, sprawiają trudność, ponieważ no, nie mamy takich dźwięków w języku polskim, więc e, trzeba się do nich przyzwyczaić. Zresztą e, innym takim dźwiękiem, który sprawia w języku fińskim trudność, jest y, e, bo my mamy w języku polskim y, a w języku fińskim jest bardziej tak do przodu y, e, wymawiany, wymawiana litera Y. No właśnie, spróbuj na przykład powiedzieć słowo, słowo ja, ja spróbuję, bo to też jest takie trudne słowo do powiedzenia, lyijykynä, lyijykynä, czyli ołówek. Lyijy, lyijy to ołów, a kynä to, no to po prostu ołówek, ale ołówek taki y, ołówkowy. Lyijykynä. Moim zdaniem mega trudne słowo. Lyijykynä. Lyijykynä to jest jedno słowo. Helvetti trudne.
Są też takie, powiedziałabym, dziwadełka w języku fińskim, jak na przykład pesusieni, co znaczy gąbka do mycia, ale samo słowo pesu to jest mycie, a sieni to grzyb. Czyli wychodziłby grzyb do mycia. Albo może być takie słowo jak mustasukkainen, czyli zazdrosny, ale składa się on ze słów musta, czyli czarny, i sukkainen, skarpetkowy. No nie wiem, może ci, którzy noszą czarne skarpetki, są bardziej zazdrośni. O nie, lepiej nie, bo ja zawsze noszę czarne. <laughs> No albo na przykład takie słowo jak kyky. Kyky to zdolność, kyky z tym fajnym y, kyky, ale może być też z podwójnym y i z podwójnym k, kyky, to wtedy jest przysiad, kyky. No i jeszcze są tak zwani false friends, czyli fałszywi przyjaciele, jak to w każdym języku, czyli słowo, które wygląda tak jak polskie, a zupełnie nie znaczy. Ich jest naprawdę dużo, więc oczywiście, że wszystkich ich tutaj nie wymienię, ale kilka przykładów takich, które powiedzmy gdzieś tam przyszły mi do głowy, typu na przykład e, e, słowo karta, karta po fińsku to mapa, e, natomiast karta jako karta to e, kortti. E, może być na przykład konkursji, bardzo duża różnica konkursji. Konkursji po fińsku to bankructwo, a nie konkurs. Można powiedzieć mennä konkurssiin, czyli zbankrutować, a nie pójść na konkurs. Mennä konkurssiin. Mennä konkurssiin. Um, no jest też y, popularne oko, czyli ok, a nie oko. E, jest też słowo paha. To nie jest to, ta część ciała, to nie jest część ciała. Paha to po prostu okropny po fińsku. E, no są takie przykłady jak kotka, kotka, czyli orzeł, albo kapusta. Kapusta to jest chochla. Znowu tak wkraczając trochę w, w rejestr takich brzydszych słów, no to pipo, pipo to czapka, molo, molo w Sopocie. Finowie myślę, że, no, że wiem, że mają ubaw jak idą na molo, na przykład w Sopocie, bo latają do Gdańska, a molo po fińsku to znaczy fiut. <laughs> Więc molo w Sopocie na pewno ich bawi. Może być też um, słowo papu. Papu to, y, to fasola, y, a nie żart, znaczy żarcie, no ale nie, my mówimy papu do dzieci, papu. Y, ale to papu to po prostu fasola po fińsku. Moje jedno z ulubionych słów w języku fińskim to matka. Matka to podróż, natomiast mama, matka to To äiti. To swoje imię też lubię, ponieważ jest wielozadaniowe w języku fińskim. Anna. Oczywiście jest takie imię w języku fińskim Anna, Anny, Anneli, Ani, Ani, no różne jego odmiany, ale Anna również. Natomiast to też jest um, odmieniony czasownik, czasownik dawać. Można na przykład um, Anna Olla. Jest taki zwrot, który znaczy tak zostaw w spokoju, niech, niech tak już będzie. Anna Olla. No jest też teraz na jesień słowo popularne w języku fińskim i często się pojawiające, to jest ruska. E, oczywiście nie mylić z ruską kobietą. <laughs> Ruska po fińsku to złota jesień, taka piękna, piękna, kolorowa jesień, a nie Rosjanka. No jest też kura. Kura to jest błoto. Dzieci noszą kurahousut w przedszkolach, jak jest dużo błota. No chyba tyle. Tak patrzę, bo ja sobie zrobiłam taki zestaw tych różnych słów, które warto powiedzieć i wydaje mi się, że wszystkie je tutaj ujęłam, to znaczy te, które chciałam powiedzieć, bo tych wszystkich słów jest cała masa tak naprawdę. Dajcie znać też w komentarzach, czy są jakieś takie, które Wam się podobają w języku fińskim, sprawiają trudność albo jako ciekawostkę. No, dajcie znać też, czy, czy taki odcinek jest spoko i czy nagrać, nagrać podobnych więcej, bo ja sobie takie, takie robię spisy takich różnych śmiesznych słów czasami, które, które czuję, że mogą być problematyczne. O, o niektórych też wplatałam, jakieś tam było o chujwi we wcześniejszych odcinkach, także tego powiedzmy nie, nie, nie będę powtarzać, ale może coś nowego. Oczywiście bardzo dziękuję za wysłuchanie i dziękuję bardzo nowym, wszystkim nowym subskrybentom i w szczególności dziękuję jak zawsze bardzo serdecznie moim patronom na serwisu Patronite. Jeżeli macie ochotę mnie wspierać, to będzie mi bardzo miło. Znajdziecie mnie w serwisie Patronite, także w serwisie Buy Me Coffee, jeśli ktoś ma ochotę wesprzeć mnie kawą i moją pracę. A tak w ogóle zapraszam serdecznie po prostu do udostępniania, lajkowania, subskrybowania. W ten sposób wiem, że żeby działać dalej. To mnie motywuje do dalszego nagrywania, jak widzę, że to no, sprawia komuś jakąś radość i jest, i jest, słucha, i jest słuchane.
No dobrze, no to w takim razie będę się żegnać i zakończę tym razem e, słowami pożegnalnymi, które, których używa zawsze moja fińska koleżanka, czyli hej paralla. No mojka, hej paralla.